Na kanale. Wiem, że mnie długo nie było, bo miałem przerwę i zaczynał się rok szkolny, a dzisiaj zagramy może w, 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 w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. Musimy e, w końcu y, dotrwać do przynajmniej te pięćdziesiąt dni, bo ja umiem. Tylko że jest jeden mały problem. Ja mam pięćset sześć dni, bo zrobiłem to z kolegą. Graliśmy pięć godzin około. I ogólnie y, jak umrę, to odcinek się kończy. Także lecimy. I pamiętajcie, żeby zasubskrybować i dać lajka. Dobra, i ja zawsze najpierw zabijam króliczki. Na tą łapkę i trochę mięsa sobie zebrać. I ogólnie może kiedyś nagram dwieście dni, dwieście pięćdziesiąt. Jak wbijecie potem odcinkiem sto łapek w górę. Mam nadzieję, że szybko uratujemy pierwsze dziecko i drugie. I też trochę szybko ten, ten. Uzbroimy się do ataku kultystów. I mam nadzieję, że się uda uratować dziecko w pierwszym dniu albo drugim. I odkryjemy lawowy biom. Dzisiaj to na pewno. No, póki co zjem te marchewki, żeby nie tracić mięsa. O, stodoła. Dobra. I tak na start.
No, przynajmniej te pięćdziesiąt procent ogniska. Już bym chciał. Noc się zbliża. Dobra, i pierwsze dziecko już mamy zapewne uratowane. I ten, ten. Pum. I teraz idziemy lutować. I mam nadzieję, że szybko jakoś nie umrę. Bo pewnie nie umrę szybko. Coś tam upuściłem na lachę. O, dzień jest. Rewolwer może być. Węgiel, amunicja. Ty, kolejna stodoła. Amunicja do... <gasps> O! Kurde. Ale że tak na starcie już? Diabelska skrzynka. Let's go. Kunaje. Dobra, easy. That was easy. Easy. Aha, dobra. Nie wnikam. No, nie wnikam.
Jeszcze stronghold. Ja nie wierzę. Aha, i jak nie chcecie marnować jedzenia, to sobie nazbierajcie trochę marchewek i sobie zjedzcie. Dobra. Błagam, gigantyczny worek. Włócznia też zawsze może być. Szybko do ogniska. Dobra, i ścinamy drzewa. Dobra. I za chwilę będzie kolejny dzień. A to się szybko robi. Jeszcze tam nie pobiegłem.
Dobra, szybki lucik. A wiecie, że tutaj da się w ogóle wejść, widzowie? Ja, ja tutaj pomocą mojego kolegi raz tutaj weszłam. Szybki armor. Hej, tutaj się tak się okazuje, że wszystkie szafki są pokryte bandażami. Takie tu, tu, Lecimy do ogniska. I w kolejnym dniu będziemy atakowani. Ja to wiem. Dobra, i pięćdziesiąt dni nie, bo to za długo, to... A chociaż pięćdziesiąt dni.
No, może by się dało coś z tego robić. No ale wystrzelił. No jak ja dropnę tactical, to ja mam wygraną grę ogółem. Naprawdę. Mam nadzieję, że w tym odcinku dobijemy ten szósty poziom ogniska i uratujemy cztery dzieci. Znów Filipa papryczki chili. Kiedyś dosłownie trwały piętnaście sekund, a teraz mamy pięć. Raz, dwa, trzy, trzy sekundy. A kiedyś trwały tak dziesięć, tak normalnie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, było piętnaście. Znów Filipa papryczki chili. Gdzie by tutaj pójść? Tam byłem. Powiedział, to jest w tamtą stronę. I za niedługo mogę wam zapewnić, że będzie odcinek ze Steal a Brainrot chyba. Albo ewolucji Brainrot. Jutro może na update'cie będzie, ale może nie wiem. Odcinek nie wiem, czy będzie. Może wrzucę przed update'em. Taki szybki. Ale to też nie zapewnię. Może wrzucę. Z pół na pół. A i w ewolucji Brainrot <laughs> jestem słaby dla innych youtuberów typu Drowerku, Holix, jestem na Bombardino server. Ogółem. Tak, na Bombardino wiem. Wiem, że niektórzy by mogli mówić, a to jesteś dobry, to jesteś dobry, ale, ale dla Holixa i Drowerku to ja jestem słaby, bardzo słaby.
Ja ostatnio nie gram, tylko awkuję. Ja, ja, bo od y, mapach y, tam tylko się awkuję. Ogółem. Aha. Dobra. Super. Za cztery minuty. Ja bym mógł tutaj jakoś wejść. Jakoś. Czekaj, bo już może jakoś tak kiedyś wchodzili, żeby musiał obejść dookoła Stronghold. Jak, jakoś oni tak wchodzili. Nie wiem, nie da się. Jak dla mnie to się nie da. Nie wiem dlaczego. Pamiętam, z kolegami, że kiedyś tam weszłam. Ale naprawdę, tak szczerze, że kiedyś tam weszłam. No i co mi niby ten, niby ten atak zrobi? Będzie atak, będzie atak. Siema. Mm. Siema. Okej. Siema. Że was tylko dwóch. No dawaj. No dawaj.
Dobra. Ej, ruszyć się nie mogę. Ej, nie mogę. Ej, ruszyć się nie mogę. Ruszyć się nie mogę. A i w tym odcinku to na tyle, więc pa!